Dzień dobry, Paweł Gwardys. Witam na kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Masz Wybór. Dzisiaj naszym gościem jest Piotr Zieliński z firmy Biocont. Witam, Piotrze. To już nasze drugie spotkanie w sadzie ekologicznym. Dzisiaj porozmawiamy może trochę o tym, jak należałoby chronić sady po kwitnieniu. No, zależy nam przede wszystkim, żebyś powiedział o parchu, bo mieliśmy w najbliższych dniach bardzo silne infekcje. No i teraz myślę, że trzeba będzie pilnować, żeby <clears throat> ten parch w ciągu sezonu nie zrobił nam krzywdy. Proszę bardzo.
Witam. To nasze oczywiście drugie spotkanie. Dzisiaj się zajmujemy właściwie sztandarowym problemem w uprawach jabłoni, czyli parchem jabłoni. W uprawach ekologicznych parch jabłoni jest dość trudnym zagadnieniem, ponieważ nie mamy takich preparatów jak w konwencji, które nam przerywają infekcje, które pozwalają nam w dłuższym okresie zabezpieczać. I dzisiaj powiemy o takim o Witisanie, o preparat, który zawiera substancję czynną wodorowęglan potasu. Mówię to z naciskiem wodorowęglan, ponieważ też funkcjonują w obrocie, nie mówię, że dopuszczonym, ale funkcjonują inne substancje, które też się określa mianem czy wodorowęglanów, czy generalnie węglanów. I jeśli korzystamy z nowoczesnych narzędzi monitoringu rozwoju parcha, czyli mamy sygnalizację, mamy izolację otoczni i potrafimy przewidywać potencjalne infekcje, to jesteśmy się w stanie przed tym parchem zabezpieczyć, nawet nie tylko po kwitnieniu, ale i przed kwitnieniem. I takim narzędziem dość dobrym jest preparat Witisan oparty na wodorowęglanie potasu. Jest to preparat kontaktowy, zapobiegawczy, który musimy nanosić przed infekcją. Najlepiej oczywiście on nie będzie uszkadzał kwiatów, tylko pod warunkiem, że właściwie go zastosujemy, ale to o tym powiem za chwilę. Jest to preparat kontaktowy, który musimy nanosić przed infekcją. Musimy dodać do tego dość dobry zwilżacz. Dobry to znaczy taki, który nam bardzo równomiernie rozłoży środek po liściu.
Ponieważ jeśli mamy niewłaściwy zwilżacz albo nie damy go w ogóle, to na liściach mogą nam się potworzyć zacieki i potem nam się mogą potworzyć jakieś plamy, które będą wynikiem fitotoksyczności, ale one nie wynikają z działania preparatów fitotoksyczności, tylko z tego, że porobiły się nacieki. To akurat jest przypadłość, która może się pojawiać po wielu substancjach, jeśli preparat będzie ściekał po liściu, bo w danym miejscu na liściu będzie go większe stężenie niż być powinno. Takim zalecanym adiuwantem do tego preparatu jest na przykład zwilżacz Vetsit, który bardzo dobrze rozkłada po liściu i bardzo dobrze zmniejsza nawierzchnie powierzchniowe. I on ma jeszcze dodatkową wartość, właściwość, ten adiuwant, ponieważ jeśli jest rosa w nocy, to ten Vitisan ponownie się uwadnia i jego efekt, jego działanie właściwie jest dużo lepsze. Minusem niestety tego preparatu, no ale to jest też mankament ekologii, że nie zawsze mamy jakieś narzędzia, które by nam pozwalały dość tak precyzyjnie robić tę ochronę, jest no, słaba odporność na zmywanie tego preparatu. Gdzieś opad w ilości gdzieś 5 mm deszczu może zmyć nam ten środek i zabieg będzie konieczny ponownie. No ale to powiedzmy sobie, to jest domena tego preparatu, że jest łatwo zmywalny. Jeśli damy ten zwilżacz, mówię, rozłoży się dość dobrze i nie powinno być problemu z fitotoksycznością. Preparat też możemy mieszać z siarką granulowaną i z aminokwasami, także tu nie występuje żadna fitotoksyczność. Co do dawek, to jeśli na etykiecie rejestracyjnej jest to 2,5 kg na metr wysokości korony, ale w Polsce się przyjęło, że podajemy dawki na hektar i taką sztandarową dawką jest 5-6 kg na hektar. Przy ilości cieczy 500-600 litrów, w zależności od jaka jest miąższość korony. Czyli wychodzi, to też możemy przyjąć dawkę stężeniowo, czyli 1%. Czyli wychodzi kilogram na 100 litrów plus adiuwant. Jeśli mieszamy go z siarką granulowaną, wówczas nie musimy dawać adiuwantu, bo siarka go też przyklei. Także to i ten preparat nam zabezpiecza przed parchem i przed mączniakiem. To jest na jabłoniach, bo tu też warto dodać, że jeśli Vitisan zastosujemy w uprawie gruszy, który też nam będzie zapobiegał przed parchem gruszy, to też działa odstraszająco czy zniechęcająco też na miodówkę. Jeśli go pomieszamy z preparatem Prevam, który też działa na mączniaka, To wówczas w znacznym stopniu ograniczymy miodówkę gruszową. Także to preparat ma dość szerokie zastosowanie. Jest powiedzmy niesyntetyczny, także nie daje żadnych pozostałości. Wobec tego z dużym powodzeniem możemy go stosować nie tylko w uprawach ekologicznych, ale też w uprawach konwencjonalnych, w takich, których zależy nam na ograniczaniu pozostałości.
Piotrze, będę miał kilka pytań. Na rynku funkcjonuje też kwaśny węglan potasu, taka substancja.
No właśnie już o tym wspomniałem, że funkcjonują w obiegu, oczywiście nielegalnym, bo dopuszczony jest do obrotu i do stosowania w rolnictwie tylko wodorowęglan potasu, ale owszem funkcjonuje taka substancja właściwie, bo preparat to nie możemy tego nazwać preparatem, tylko substancją.
No tak, substancja, tak, substancja, tak.
On jest niedopuszczony, on się różni, właściwie powiem tak, zawsze jeśli stosujemy preparaty, które nie są dopuszczone, mogą występować objawy niepożądane, wówczas nie możemy nic z tym zrobić, reklamować, nie do końca też wiemy przyczynę, bo też jeśli to jest preparat jakiś techniczny, który nie ma określonego składu albo nie jesteśmy go pewni, no to mogą wyjść albo pozostałości, albo jakieś efekty niepożądane, jakieś fitotoksyczności. Dlatego stanowczo bym odradzał sięganie po tego typu preparaty, nie tylko węglany, tylko też, bo też wiemy, że sadownicy mają, nie mówię, że wszyscy, ale zdarza się czasem sięgać po tak zwane zamienniki, które czasem się różnią ceną, czasem ktoś twierdzi, że może lepiej działają.
No, dlatego zapytałem o to, ponieważ no właśnie jest taka opinia, że kwaśny węglan potasu to jest to samo co witisan.
Nie, zdecydowanie nie. To jest zupełnie inna substancja. Tutaj mamy do czynienia z wodorowęglanem potasu i trzeba dokładnie przeczytać etykietę. Tamten jest kwaśnym węglanem, to jest inna substancja chemiczna, różni się pH i może wywoływać efekty niepożądane. Dlatego kategorycznie odradzamy stosowanie. On też może się, no, zupełnie inaczej się zachowuje, jak nie powinniśmy go mieszać, w ogóle nie powinniśmy go stosować, powiem krótko.
A powiedz jeszcze tak, jak stosujemy na suchy liść, czy możemy też stosować na mokry liść w sytuacjach, kiedy no, tego wymaga sytuacja?
Tak, to jest dobra uwaga. Generalnie preparaty powinniśmy stosować na suchy liść, a preparat Witisan w szczególności, ponieważ rosa powoduje, czy jakieś krople wody powodują nacieki, no i stąd się mogą brać jakieś objawy niepożądane na liściach. Także na suchy liść i oczywiście nie w jakimś ostrym słońcu, czyli najlepiej po południu, tak jak słońce już jest przełamane, jak jest duży upał, no to przed wieczorem, tak żeby temperatura spadła poniżej 25 stopni. No, na przykład jak taką pogodę jak mamy dzisiaj, No to oczywiście skwitnienie nie możemy w dzień pryskać, bo mamy oblot zapylaczy, ale gdyby było po kwitnieniu, to moglibyśmy na przykład w taką pogodę jak dzisiaj pryskać w dzień, ponieważ jest pochmurno, tylko warunek taki, żeby był właśnie suchy liść.
Czyli generalnie Witisan nie stosujemy interwencyjnie, nie stosujemy jako ten stop spray, czyli żeby przerwać infekcję, tylko i wyłącznie zapobiegawczo.
No niestety w Polsce jeszcze nie mamy takich narzędzi w uprawach ekologicznych. Mam nadzieję, że ten segment rynku na tyle intensywnie i dynamicznie się rozwija. Mówię tu o produkcji, także mam nadzieję, że tu te narzędzia technologiczne, jakimi są środki ochrony roślin, profesjonalne, trzeba dodać, w uprawach ekologicznych też takie są i jest ich coraz więcej, także myślę, że taki element też w najbliższym czasie się pojawi, będziemy mieli więcej tych narzędzi, między innymi takie, które pozwoli nam też przerywać infekcje. Wówczas ten nasz program byłby już taki, bym powiedział, pełny, który by się zamknął właśnie, bo to niestety mankamentem tej naszej technologii czy uprawy ekologicznej jest, że nie możemy tej infekcji skutecznie przerwać.
Jeszcze pytanie dotyczące Prewam, takiego preparatu. To też zapytam, substancją czynną jest olejek pomarańczowy, tak?
Dokładnie, tylko to taka bardzo potoczna nazwa, która potrafi być mylona z syntetycznymi olejkami pomarańczowymi, a nawet nie olejkami bym powiedział, tylko aromatami pomarańczowymi, które nie mają nic wspólnego z środkiem Prewam i tym właśnie olejkiem pomarańczowym, a ściślej mówiąc delimonenem, który to jest pojedynczy terpen i to jest właściwa substancja czynna, która jest wyszczególniona na załączniku do ochrony roślin.
No właśnie,
I to jest preparat, który również działa kontaktowo. Ten preparat działa mechanicznie, tak jak detergent, czyli rozpuszcza ściany komórkowe patogenów chorobotwórczych, ściśle grzybów, poprzez wysuszanie ich po prostu. To jest olejek, który też nie możemy stosować w dzień, z tego względu, że szybko odparuje i efekt jego skuteczności będzie mniejszy. Dlatego najlepiej go stosować wieczorem, ponieważ on ma właściwości też takie jak adiuwanty, dlatego do tego nie musimy już dodawać żadnych adiuwantów. Można go mieszać właściwie z wszystkimi chemikaliami, no chyba że producent to wyklucza. Ale jeśli nie jest to wykluczone na etykiecie, także można go mieszać, można go też stosować w uprawach konwencjonalnych.
Tylko na szkodniki? Czy jeszcze ma jakieś działanie?
Nie, on ma na choroby, szkodniki ogranicza, to takie, powiedziałbym, pozytywne jest działanie niepożądane, ale pozytywne.
Właśnie.
Ogranicza szkodniki, także stosujemy go na choroby, ale też potrafi odstraszyć czy ograniczyć szkodniki.
Zapytałem dlatego, że na rynku pojawia się dużo różnych substancji czy preparatów, które jako substancję czynną podają właśnie olejek pomarańczowy. I dlatego moje pytanie, czy wszystkie te substancje to są, mają tą substancję, która rzeczywiście działa?
To prawda, proszę Państwa, generalnie powiem tak. Na rynku jest dużo różnych substancji, które ktoś twierdzi, że działają tak samo, że mają tą samą substancję. Jeśli coś nie jest dedykowane, nie jest zarejestrowane, nie powinniśmy po to sięgać. Mamy taką tendencję, żeby robić coś taniej, żeby coś robić szybciej, żeby skracać sobie jakieś pomysły. Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że taki jeden zabieg w sezonie może nam albo spowodować, że ten preparat nie zadziała i powiedzmy skutki działania patogena, który w danym momencie jest, czy szkodnika, czy jakiejś choroby, będą już trudne do usunięcia, albo będą pozostałości, których się nie pozbędziemy i taki jeden zabieg przekreśli nam cały sezon. Uprawa ekologiczna, czy nawet konwencjonalna, nastawiona na jakość, na ograniczanie pozostałości, jest, myślę, na tyle świadomym kierunkiem wybranym przez producenta, że nie będzie sięgał po tego typu rozwiązania. W efekcie uzyska plon, który będzie odpowiadał no, zapotrzebowaniu czy specyfikacji przez potencjalnego klienta, z którym, czy odbiorcę, z którym ten sadownik będzie współpracował. Świadomy wybór generalnie środków ochrony, myślę, jest właściwym kierunkiem do tego, żeby ta ochrona była profesjonalna, żeby była produkcja była właściwej jakości. No i wtedy na tym wszyscy będziemy korzystali, bo będziemy budowali sobie relacje z odbiorcami, że będzie wiarygodność, nie będziemy mieli niepożądanych substancji, nie tylko niepożądanych środków ochrony roślin, bo w takich substancjach, które czy w środkach, czy jak ich inaczej nazwać, preparatach, jeśli one są niededykowane do danej uprawy albo produkcji, czy w ogóle do rolnictwa, no to mogą się wszystkie różne inne rzeczy znajdować. Mogą się jakieś detergenty, zanieczyszczenia, mogą się metale ciężkie znajdować.
Zanieczyszczenia, tak. Metale ciężkie.
I musimy też wiedzieć, że jeśli się zdarzy coś potencjalnie, że jest coś, co nie powinno być nawet albo nie jest dopuszczone w uprawie rolniczej, no to może nam nawet grozić utylizacja plonu. Także to do ochrony trzeba podchodzić świadomie, z tego też względu, że musimy pamiętać, że my w końcu produkujemy żywność.
No dokładnie. Piotrze, czy jeszcze coś chciałbyś dodać?
No chyba wszystko.
Wszystko? Wszystko.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy Piotrowi. Jak zwykle Zapraszam do sklepów Active, gdzie środki, o których mówił Piotr, są dostępne. Macie Państwo oczywiście wybór i od Was zależy, co wybierzecie.
Jeśli mogę dodać tylko tyle, że jeśli byłyby wątpliwości co do stosowania okresów, pory, dawek i tak dalej, to oczywiście można się takiej informacji zasięgnąć albo u nas, albo w punktach handlowych Active, albo w punktach, które współpracują z Active'em. Chętnie takich informacji udzielimy, bo jesteśmy od tego, żeby te preparaty były stosowane profesjonalnie i oczywiście z pozytywnym skutkiem dla sadowników.
Dziękuję jeszcze raz, Piotrze. Zapraszam do następnego spotkania.
Do zobaczenia.